Siemanko wszystkim. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie wyrzutnię od firmy Dragon 16-strzałowa T-REX, czy jakoś tak to się czyta. Jaki kaliber? Już wam mówię. 16 strzałów. Klasa druga. Ale jaki kaliber, to nie mam pojęcia. Także zobaczymy, co ta bateria potrafi. Także zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy na miejscu i odpalamy wyrzutnię T-REX 16 strzałów firmy Dragon. Znowu dziewczyna będzie mi pomagać w odpalaniu. Dobra, odpalono, także lecimy. Dobra, ocenę zostawiam wam, dla mnie to wyrzutnia daje radę. Kosztowała jakieś 27 zł. Więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, klikajcie w reklamy, bo dzięki wam będę mógł więcej kupować pirotechniki. Na razie.